Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji, w której tłumaczymy zdania na poziomie językowym B1. Nasze dzisiejsze zdania to: zastanawiam się, dlaczego czasem jestem tak zmęczony. Jestem Tobie bardzo wdzięczny za tę propozycję. Gdybym oszczędzał pieniądze, mógłbym kupić nowy komputer. Stwórzmy najpierw słownik, który umożliwi Wam samodzielne przetłumaczenie tych zdań. Zastanawiać się to czasownik überlegen. Zwróćcie uwagę, że w języku niemieckim ten czasownik nie jest czasownikiem zwrotnym, zaś w języku polskim jest to właśnie czasownik zwrotny. Jestem Tobie bardzo wdzięczny za tę propozycję. Tutaj mamy lekcję przymiotnika wdzięczny za, to dankbar für. Dankbar für oczywiście łączy się z akuzatywem, bo für, przyimek für zawsze łączy się z biernikiem. Gdybym oszczędzał pieniądze, mógłbym kupić ten nowy komputer. Myślę, że tutaj wszystkie słówka są Wam znane. Zacznijmy od wspólnego tłumaczenia pierwszego zdania. Zastanawiam się, to będzie po prostu ich überlege. Tak jak sobie powiedzieliśmy, überlegen to zastanawiać się, więc ich überlege, zastanawiam się. Dlaczego? Czyli nasz normalny pytajnik warum, ich überlege warum, po pytajniku, który znajduje się w środku zdania, czasownik pojawi się na samym końcu tego zdania. Jeżeli zaś pytajnik znajduje się oczywiście na początku, na przykład dlaczego jesteś smutny, warum bist du traurig, to wtedy czasownik znajduje się po pytajniku. Jeżeli natomiast pytajnik znajduje się w środku zdania, to szyk zdania jest taki jak po weil, dass czy ob. Ich überlege warum, ja jestem, warum ich czasem, manchmal, tak zmęczony, so müde i na końcu odmieniony czasownik, czyli bin, odmieniony przez osobę ich. Ich überlege, warum ich manchmal so müde bin. Jestem Tobie bardzo wdzięczny za tę propozycję. Jestem, czyli zaczniemy od ja jestem, czyli ich bin. Ich bin. Komu, czemu jestem wdzięczny? Tobie. Ich bin dir. Bardzo wdzięczny, czyli sehr dankbar. Dankbar za, czyli für. Angebot to propozycja, das Angebot, ale tu mamy takie bardzo podkreślone tę propozycję, dlatego w tłumaczeniu lepiej by wyglądałoby dieses Angebot. Ich bin dir sehr dankbar für dieses Angebot. I tu właśnie bardziej podkreślimy, że tę propozycję.
Gdybym oszczędzał pieniądze, mógłbym kupić nowy komputer. To zdanie mamy w trybie przypuszczającym. Gdybym, czyli wenn, ja, ich. Po wenn mamy oczywiście czasownik na końcu, następnie przecinek i ponownie zaczynamy drugą część zdania czasownikiem, czyli wenn ich Geld sparen würde, czyli bezokolicznik plus czasownik posiłkowy würde, odpowiednio odmieniony. Mógłbym, könnte ich. Drugi czasownik pojawi się na końcu zdania. Nowy komputer, czyli no, einen neuen Computer, bo jakiś nowy komputer. Nie mówimy tutaj nie wskazujemy tutaj konkretnego komputera. Einen neuen Computer i na końcu drugi czasownik w bezokoliczniku, czyli kaufen. Wenn ich Geld sparen würde, könnte ich einen neuen Computer kaufen. I to wszystko w dzisiejszym tłumaczeniu zdań. Do zobaczenia za tydzień.